Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a po godzinach, królem rowerów. Jest oczywiście po godzinach, a także lecimy z koksem, bo nie ma na co czekać. Lecimy z pytaniami za kwiecień, a mamy czerwiec, także że sami widzicie, że jest pod planem. Byłem ostatnio, jak co wiosna, kilka razy w radio, w telewizji. Gdzieś tam przewinęło się pytanie czy komentarz, czy dobrze płacą w takim radio. No nie chcę burzyć waszych marzeń, ale generalnie najczęściej w takich programach telewizyjnych i radiowych nie płacą. Ja byłem razy kilkanaście i zawsze odbywa się to tak, że jesteście zaproszonym gościem, możecie coś tam pokazać z tego, co robicie, ale nikt wam za to nie płaci. Za to w pakiecie macie wstanie o 5 czy 6 rano, marznięcie gdzieś na jakimś planie radiowym czy telewizyjnym, często gęsto targanie ze sobą kupy gratów, szczególnie jeżeli są to całe rowery w ilości sztuk kilku. Także polecam, ciekawe doświadczenie, można się za darmo nieźle narobić. Pytanie drugie. Dlaczego na triatlonach biegnie się z rowerem bez butów? No bo po pierwsze bez butów biegnie się szybciej, bo w takim bucie kolarskim czy triatlonowym ze sztywną podeszwą ciężko się biega. To jest akurat mój but, który na szczęście nie był biegany na triatlonach, ale już trochę pojeździł. Jak widać, ten model nie jest jakoś super przeznaczony w ogóle do chodzenia, bo mimo że niedużo jakby razy był oparty o ziemię, to już cały nosek tutaj ma ściachany, cały dół jest tej karbonowej podeszwy od razu też ściachany. Co więcej, ostatnio nawet to widać tutaj po bloku, zaliczyłem całkiem porządny ślizg na jakimś kawałku chodnika, stawiając nogę, bo po prostu buty, szczególnie szosowe, w ogóle do biegania przeznaczone nie są. Jeżeli będziecie w nich biegać, to bardzo szybko się zniszczą, łącznie z tym, że może pęknąć w nich podeszwa. No ten but generalnie w ogóle nie był najbardziej udanym chyba modelem Bontragerów, bo jak widzicie całą cholewkę tutaj już szlak trafił. No, chyba będzie pora je powoli wymieniać na jakieś kolejne. Zresztą tutaj ze Specem i Strekiem Bontragerem są ostatnio spore kłopoty. Jest szansa, że pojawią się inne marki typu Giro czy Fizik z butów i będą na przykład w testach, czy będę mógł je Wam pokazać na kanale. Pytanie trzecie, opinia o Argon. No opinia o Argon czy o Orbei jest generalnie stałym widzom kanałów i bywalcom naszych stanowisk serwisowych na imprezach znana. Tutaj jeszcze niektóre modele też BMC, na przykład triatlonowe, do tego zacnego grona się wpisują. Są to trudne marki techniczne, trudne marki serwisowo, bo projektanci tamtych rowerów puścili wodze fantazji i często tak zaprojektowali różne elementy, albo może za mało wykonali ich testów, że po prostu dostęp do niektórych części, czy prawidłowe wyregulowanie niektórych części, o Fuji Norcom to też jeszcze był taki ciekawy model, gdzie bez drobnych korekt po fabryce, przerobienia pewnych elementów, wymiany niektórych śrub na inne, mocniejsze, niektórych rozwiązań, trochę innego poprowadzenia linek, dołożenia jakichś specjalnych pancerzy czy dodatkowych ślizgów, ciężko było naprawdę te rowery doprowadzać do stanu używalności, do tego stopnia, że niektórych ram Argona czasowych staraliśmy się w ogóle nie przyjmować do serwisu, bo tak rama pracowała, że na przykład wiecznie obcierały pod cięższymi riderami hamulce. Także no, Argon jest na pewno marką ciekawą, w miarę niedrogą, może się podobać tak jak Canyon czy właśnie Orbea, ale jest technicznie marką dość trudną, na pewno trzeba mieć do tego swojego mechanika, który sobie z tym poradzi. Pytanie czwarte, owalne blaty, czy to coś daje? No, o owalnych blatach popełniłem w końcu wreszcie film, także link do niego mogę Wam dumnie przedstawić tutaj na tym filmie i w komentarzu pod tym filmem. Klikajcie, czytajcie. Generalnie wychodzi na to, że owalne blaty robią robotę, występują w różnych wersjach, czy to do napędów jednobiegowych i rowerów MTB, czy to do rowerów szosowych. Mnie osobiście jakość Absolute Blacka przekonuje. Sprawdziłem, działa to, poczytałem, rzeczywiście efektywność 5-10% lepsza, lepsza też ergonomia, oszczędność naszych chociażby kolan, także ja daję OK. Pytanie piąte, jak samemu serwisować swój rower? Generalnie jeżeli macie zacięcie, żeby zostać mechanikiem i chcecie przy tym rowerze robić jak najwięcej, no to stopniowo po prostu zacznijcie to robić i sami się tego nauczycie. Ale jeżeli nie macie zacięcia na bycie wybitnym mechanikiem, to ja polecałbym robić trzy rzeczy. Pierwsza podstawowa to jest pompowanie kół, żeby po prostu nie jeździć na kapciach. Nic mnie nie doprowadza do takiej rozpaczy, jak to, że spora część rowerzystów jeździ na takim kapciu, że opona co większa dziura czy krawężniczek praktycznie dotyka do felgi górną krawędzią, bo się cała gniecie, bo ktoś jeździ na 1/3 zalecanego ciśnienia. Ciśnienie jest podane najczęściej z boku, tak jak tu jest rozmiar, to gdzieś tam dalej jest ciśnienie. Można sobie przeczytać, w jakim zakresie macie się mieścić i napompować. Polecam stacjonarną, dużą pompkę stojącą z manometrem. Kosztuje to około 100 zł za przyzwoity egzemplarz i jak najbardziej wystarczy. Druga rzecz to jest łańcuch, smarowanie łańcucha.
Tutaj jeszcze jak były opony, to nie wiem, czy zobaczycie, ale moje Micheliny, które są w testach od jakiegoś czasu, właśnie zaczęły sobie pękać. Trzeba by tam na kanale zobaczyć, kiedy ja je założyłem. Pewnie z rok już mają. No to dość ciekawe i jednocześnie smutne, że tej klasy opona zaczyna pękać. Bardzo dobrze niesie. Myślę, że mogę się spodziewać, że skoro zaczyna pękać, to guma zmieniła swoją właściwość i teraz przyczepność będzie mniejsza. Nie chciałbym się o tym przekonać, tak jak kiedyś na oponach starych Speca, gdzie wszedłem w zakręt i po prostu rower się położył, że właśnie stwardniały i nie trzymają. Ale wracając do łańcucha, bo tak mi się o testach przypomniało, bo tu akurat testuję smar Momum i też to całkiem nieźle idzie, bo rzeczywiście mało brudzi, aczkolwiek wychodzi na to, że trzeba smarować co jazdę. Ale my nie o tym. Smarowanie łańcucha, jeżeli chcecie sami serwisować swój rower, to smarujcie łańcuch. Jeżeli zależy Wam, żeby był czysty, to co jazdę smarem jakimś tam waksowym, woskowym, parafinowym, jak właśnie Momum na przykład. A jeżeli chcecie mieć posmarowane i jeździć, to jakiś smar na mokre, zielony finish line czy coś w tym guście. Nie za dużo wytrzeć z zewnątrz. Jak smarować łańcuch też gdzieś na kanale film powinien być. I trzeci temat to co jakiś czas umyć swój rower. I nie mówię o tym, żeby zczyścić ślad mojego palucha tłustego mechanicznego, tylko mówię o tym, żeby go rzeczywiście porządnie umyć, obejrzeć różne, no jak widzicie, ja mam go pokrytego powłoką ceramiczną i nie muszę go myć, wystarczy, że go przetrę paluszkiem, bo wszystko ładnie schodzi. Ale warto sobie taki rower umyć i popatrzeć, że tu gdzieś jest na przykład rysa. Ja wiem, że to jest po jednej z lekcji, kiedy ktoś przyhaczył ten rower i się on zarysował, ale jak na przykład pojawia się jakaś dziwna rysa czy pęknięcie w którymś miejscu na rowerze, to myjąc go mamy szansę odnaleźć takie uszkodzenie i sprawdzić, co tam się dzieje. A poza tym czysty rower też dobrze o nas świadczy i dłużej nam będzie służył. Także jeżeli chodzi o samodzielne serwisowanie roweru, to ja polecam Wam robić trzy rzeczy: pompowanie kół, smarowanie łańcucha, umyć co jakiś czas. I to wszystko. Można go jeszcze podnieść tak na 10 cm, puścić na ziemię i posłuchać, czy nie wyda jakiegoś telepiącego się stalowego dźwięku, który może wskazywać na to, że rower gdzieś ma luzy. Jeżeli taki dźwięk się pojawi, proponuję skierować się do najbliższego sensownego serwisu. Tyle o samodzielnym serwisie. Pytanie szóste. Dlaczego kolarze noszą podkolanówki w dobie minimalizmu, kiedy modne są stopki albo mokasyny na gołą gicz? Czemu kolarze noszą podkolanówki? No styluwa i aero. To kolarze to tacy trochę mniejsi triatloniści, też lubią powyglądać. Jak się przyjrzycie zawodowcom albo amatorom aspirującym do zawodowców, to tam styl musi siąść i musi być. To jest z jednej strony fajne, bo na przykład mamy takie kozackie oksy Oakleya za tam 500 czy 1000, to już nie będziemy się rozmieniać na drobne. I oczywiście jest ten styl, są stylowe kaski, dobrane kolorystycznie ciuszki, w dobrym tonie jest mieć tych kasków po tysiaku kilka, oksów też kilka par, kilka Par szmat i to wszystko przebierać. I oczywiście skara dobrana kolorystycznie z aerodynamicznego materiału, najnowszy model w kolorach tęczy i tak dalej. Także generalnie kolarze skary wysokie noszą, żeby było stylowo i żeby było aero, bo ktoś oczywiście zbadał, że jeżeli skara jest z odpowiedniego kosmicznego materiału, to noga jest bardziej aerodynamiczna o ćwierć promila tysięcznej części wata w stosunku do nogi ogolonej bez skary, a w ogóle noga z włosami to już praktycznie powoduje, że rower zaczyna Wam się cofać. Także skary ze względu na styl i na aero. Pytanie kolejne, siódme. Czy usuwać stare mleko, jeżeli opony bezdętkowe zalaliśmy w tublesie i minęło trochę czasu? Jak najbardziej usuwać stare mleko, jeżeli wiecie lub podejrzewacie, że mleko w waszych kołach już zastygło i wygląda to tak jak tutaj, a że trzeba to po prostu wyskubać z tej opony, żeby się tego pozbyć, to jak najbardziej co jakiś czas trzeba to mleko usunąć, chociażby dlatego, żeby ta opona nie przybierała na wadze, żeby Wam się paprochy z tego mleka nie mieszały z nowym mlekiem, to ze sobą w jakiś tam sposób nie reagowało, nie zmieniało składu chemicznego nowego mleka, które tam wlewacie. No i pytanie było, co z dziurkami, które były uszczelnione przez to stare mleko. No po pierwsze, to one jest szansa, że się nie odetkają. Po drugie jest szansa, że się znowu uszczelnią. A po trzecie, no to też warto przy usunięciu starego mleka i patrząc, gdzie Wam to nowe zacznie uciekać, ocenić, jak duże są to dziurki, czy one się będą powiększać, czy tą oponę już trzeba wymienić, czy po prostu poczekać chwilę, aż nowe mleko je uszczelni i jeszcze da się na niej pojeździć. Także co 3 miesiące, co pół roku jak najbardziej zajrzeć do opon tubeless, zobaczyć, w jakim stanie jest to mleko, które jest tam w środku i jak trzeba to stare wyczyścić. I to jest dopiero niezły challenge, wyczyścić stare mleko i na wyczyszczoną albo wymienioną oponę wlać nowe mleko. Pytanie ósme. Dlaczego prawy pedał zawsze kręci się ciężej niż lewy? No myślę, że to zależy od opcji politycznej. Nie, no żartowałem. Moim zdaniem i prawy, i lewy pedał kręcą się podobnie. Trudno tu wykonać testy jakieś wiarygodne, organoleptyczne, ale powiedzmy, że na przykładzie moich speedplayów z ładną literką R jak prawy. Sorry za te siodła tutaj, ale kręcony był odcinek po siodłach, a że późno, to już nie ma czasu tego sprzątać. No to wracając do kręcenia. Stryk jakoś tam się obrócił ze dwa obroty, tak? Jak weźmiemy drugi pedał lewy i zrobimy pstryk podobnie, to on się podobnie obróci. Także moim zdaniem to pedały specjalnie się nie powinni inaczej kręcić, chyba że ktoś ma nierówny balans na obie nogi kręcenia i po prostu będzie miał różny nacisk znacząco i te łożyska się trochę inaczej zużyją. Ale raczej pedały to się kręcą tak samo. Mogą natomiast i często, w zasadzie prawie zawsze tak jest, że łożyska przy korbach kręcą się po jakimś czasie z różną siłą i z różnym oporem. I dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, jak się przyjrzymy, to korba tutaj ma trochę inną konstrukcję. Tu jest pełen pierścień, który przylega do czoła łożyska i osłania to łożysko. Dodatkowo ramiona korby osłaniają ją też przed bryzgami wody, jeżeli będzie to gdzieś myte ciśnieniowo, czy ochlapane, czy w czasie jazdy będzie się woda dostawać i przez uszczelkę wciekać, to tu jej dostaje się znacząco mniej i to łożysko jest po prostu w dużo lepszym stanie. A ta część korby Shimano H2, bo te korby są najpopularniejsze i to przy nich najczęściej występuje różnica w zużyciu łożysk, mają tu tą nieszczęsną przerwę. Ten plasticzek tutaj ma za zadanie wycentrować tą korbę na otworze tu na odległości osi. Jak da się go wcisnąć, to znaczy, że jest ok, że tam ten języczek trafił w otworek, gdzie to miało być. I dodatkowo też ten plastik tutaj to trochę uszczelnia. Gdyby był z grubszej gumy, to uszczelniałby to lepiej, ale niestety tak nie jest i tędy się dostaje woda. Dodatkowo też ta osłona jest mniejsza niż tu przy całej korbie i zaczyna nam po prostu ta woda się dostawać do łożyska i to łożysko po jakimś czasie już rzeczywiście gorzej się kręci. Także o ile pedały moim zdaniem kręcą się oba tak samo, o tyle łożyska mają szansę kręcić się gorzej. Pytanie dziewiąte, czy AirBike zostanie dystrybutorem marki Rondo? No dystrybutorem to na pewno nie, bo dystrybutor to jest ktoś, kto dystrybuuje produkty na kraj. Dealerem jak najbardziej tak. Pracujemy nad tym, z tym, że problem z rowerami Rondo jest taki, że ich właśnie nie ma od pół sezonu albo lepiej i nie wiadomo, kiedy się pojawią, jak większość zresztą rowerów nie wiadomo, kiedy się pojawi, a to wynika z problemów z produkcją i z dostępnością części. Także jakieś tam pojedyncze Rondo nam się trafiają, ale pełna kolekcja pojawi się u nas pewnie dopiero za jakiś dobry rok, czyli oczekiwałbym, że to będzie kolekcja 23 na koniec roku 22, czyli mniej więcej za rok od teraz można się spodziewać przekrojówki tych rowerów u nas. Szczególnie, że akurat firma 7 Anna została dokapitalizowana mocno przez fundusz inwestycyjny i no, rokuje to, że marka się będzie rozwijać i ta dostępność będzie się poprawiać. I ostatnie pytanie, dziesiąte na dzisiaj. Jak dobrać długość łańcucha do zębatki owalnej 1x11? No, zębatka owalna powoduje minimalnie zmienioną pracę przerzutki. Jak widzicie tutaj wózek tej przerzutki delikatnie buja się przód, tył, w zależności od tego, na jakim ustawieniu jest zębatka. Generalnie zakładając, że nie mam tutaj tego drugiego blatu, tylko ustawiam się do tego jednego blatu i rozpiętości na kasecie, no to oczywiście musi być to tak ustawione, żeby przy wrzuceniu na przełożenie zębatka przednia z tyłu z największą, łańcuch miał jeszcze jakikolwiek zapas, czyli wózek przerzutki może być naprężony, ale nie może być wyprostowany zupełnie i łańcuch napięty jak struna, bo urwie Wam przerzutkę. Musi to być tam pół ogniwa czy ogniwo więcej, tak żeby tego luzu tu zostało. A z kolei po zrzuceniu na małe przerzutka nie może pójść całkiem do tyłu i ten wózek nie może całkiem być skierowany do tyłu, co się często zdarza. Zresztą to mogę Wam spróbować tutaj pokazać. Biegi się magicznie zmieniły i jak widzicie tutaj wózek przerzutki jest już dużo bliżej do łańcucha, ale nadal się nie spotykają. Gdyby łańcuch był za długi, to byłby efekt taki, że tutaj by się to zaczęło spotykać i ślizgać jedno po drugie. Także takiego efektu też być nie powinno przy napędach dwurzędowych, a przy jednorzędowym nie może być absolutnie. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na kilka ciekawych pytań. Jeżeli macie kolejne, zadawajcie je pod filmem, a ja już na dzisiaj kończę, bo trzeba się chwilę przespać i rano iść na rower. Do zobaczenia, hej!